Witam, witam. Przedstawiam moją bitewkę. Dzisiaj zagrano na turnieju. Sam się zaskoczyłem, oczywiście zestaw złoty, jak to mówią, zwykła gaśnica, zwykła apteczka i zwykła naprawka. Bitwa nie do uwierzenia, ale jednak coś z tego się tam kojarzy z tych, z tych giereczek. Co tu mamy za gościa? Everox na chiefku, tak? A my mamy E piąteczkę. Turniej grupa dziewięćdziesiąta ósma runda. Droga, no dzisiaj tak pogrywałem sobie turniej trzy na trzy na dziesiątkach, na jeden na jeden dziesiątkach, zawsze coś innego. Oglądajcie sami. Bitwa ciekawa dosyć. Tu taktycznie podjeżdżamy na spota, czy nie ma? Patrzę, patrzę, nikogo nie ma. Główka pracuje, chciałem podjechać do kamyczka i nie będę spoilerować, teraz się zacznie fajna rzecz. O, cifek, tak? Chciał wjechać na chwilę, tam czeka, może być zapaskę. Odbił się od boku, podkreślam, z goldzika. Pięknie, taktycznie za kamyczek. Uwaga, uwaga. Tutaj go sprawdzałem, tak. Myślałem, że podjedzie z tej strony kamyczka. Ale jak widać, nie było to. I już w mojej głowie był plan. Może pojechał na bazę i mi dupę zrobić. Może. Mógł, ale nie musiał, tak? Mógł, ale nie musiał. Taktycznie gąskę. Wiadomo, jakbym dostał na gąskę, traczek się w amerykańskiej E piątce liczy, tak? Czyli mógłbym dostać za gąskę. I teraz będzie fajna sytuacja. Nie spodziewałem się tego. I teraz będzie... Nie wiem, jak to się stało. Ja nie trafiłem od razu. No, mogło, tak, tak, mogło. Był lekko razy poirytowany. Co teraz robić? Chciałem podjechać ogólnie na P V. Ale stwierdziłem, pomyślałem. Mógł zagrać na skrapa? Mógł. Ale mówię, ja też zagram na skrapa. Ale pierw zatrzymam bitewkę, pokażę. Widzicie? Tutaj chciałem zjechać na dół, tak się cofnąć i do wieżyczki. Ale że ja mam taki duży garneczek, to mówię, nie, nie zjadę na garnek, bo mnie w garnek wycięło. Oglądajcie dalej. Co się stanie? Pomyślałem inaczej. Lewy garnek z lewej strony i mam tak. Mówię, już załamany jestem, nie? Nie to, że mam mniej H P. Po gościu na cifie, jak widać było. O. Już załamany. dwa dwieście H P, czyli nie miał bonusu, tak? Już byłem załamany tą sytuacją. Załamany. Ale mój kuzyn powiedział, sklej się, bo byliśmy na TeamSpeaku. I patrzcie, co się będzie działo. Ja już poirytowany jestem. Poirytowany i teraz patrzcie. To było coś pięknego teraz.
Jak zobaczyłem, że zaraz będzie widać. O. Już zobaczyłem, że gość już ma, no, zaraz będzie pokazane. Mniej H P osiem stówek, mówię, może wygram. I teraz patrzę, patrzcie uważnie, nie? Teraz ten strzał, nie? Odbita. Gościu poddany. E pięć wygrywa. Dziękuję, do widzenia. Stachu Jones żegna was. Do następnego odcinka. Turniej wygrany. Hej. Cześć.